Niezwykła informacja z Medjugorje. Cudowne uzdrowienie chłopca, który został oficjalnie uznany za zmarłego. Wydarzyło się to podczas festiwalu młodych, gdy 40 tysięcy młodych ludzi modliło się w Medjugorje. To niezwykłe świadectwo przekazuje siostra Emanuel, która propaguje orędzia Medjugorje i mieszka w samym Medjugorje. Siostra Emanuel urodziła się we Francji w 1947 roku, studiowała teologię na jednym z uniwersytetów, ukończyła historię sztuki na Sorbonie. Wstąpiła
Na początku lajkujcie i subskrybujcie kanał oraz włączcie dzwonek. To jest bardzo ważne, aby zbudować większą grupę odbiorców.
Do wspólnoty błogosławieństw w 1976, a od 1989 roku mieszka w Medjugorje. Z własnej inspiracji świadczy o Medjugorje, o duchowości, o tym niezwykłym miejscu. Sam festiwal młodych trwa już od wielu, wielu lat. Idea modlitewnego spotkania młodzieży zrodziła się w czerwcu na zakończenie roku 1988 roku przez Anglika, tak? To była jego inicjatywa, młodego pielgrzyma z Anglii, który podzielił się tą informacją z ojcem Slavko Barbariciem, który poparł ten pomysł i zaczął organizować festiwal młodych aż do swojej śmierci w 24 listopada 2000 roku. Po długich rozmowach i dobrej woli pierwsze spotkanie odbyło się bardzo pomyślnie. Nie było zbyt dużo ludzi, tak, ale to wszystko było krok po kroku. Więc wykłady dla młodzieży prowadzili franciszkańscy ojcowie, tak? Spotkanie modlitewne odbywało się w dużym zielonym namiocie, a także w zacienionym gaju w pobliżu kościoła w Medjugorje oraz na wzgórzu objawień Križevac oraz podczas wielogodzinnej adoracji w kościele. Śpiew prowadził młody, utalentowany ksiądz z Irlandii, Liam Lotan. Po uroczystym zakończeniu festiwalu Postanowili kontynuować ten festiwal, tak? Tak nadszedł drugie spotkanie, drugi festiwal był bogatszy i lepiej przygotowany. I tak z roku na rok właśnie. Gdy rozszerzyła się wieść o Medjugorje, tak samo rozszerzyła się wieść o festiwalu, tak, która pokazywała niezwykłą moc modlitwy, szczególnie młodych ludzi, wezwanie do pokoju i rozprzestrzeniało się to w bardzo szybkim czasie. Pokazał, że ten festiwal, że młodzi ludzie dostrzegają, jak bardzo istotny jest modlitwa, jest pokój, który tylko Bóg daje tym, którzy zwracają się do Niego z całego serca. To przeżycie odbiło się echem, którego echo wspomagane środkami społecznego przekazu słychać do dziś. Wielu zaraz po doświadczeniu w Medjugorje zdecydowało się na bliższe naśladowanie Chrystusa, wybierając powołanie kapłańskie lub zakonne. Powołania do duchowne obok sakramentu spowiedzi są jednym z najpiękniejszych owoców Medjugorje. Młody człowiek kocha, wzywa, a wezwanie Chrystusa jest takie, jest wezwaniem do radykalnego naśladowania. Coroczny Festiwal Młodych zaczyna się 1 sierpnia, a kończy się 5 sierpnia. Program festiwalu jest podzielony na dwie części główne, czyli poranną część, tak, dopołudniową oraz część popołudniową. W zależności od roku, w 2020 roku nie było tej części porannej, był tylko program popołudniowy ze względu na pandemię. W normalnych latach jest to program zaczynający się od godziny 9 do godziny 12, jest przerwa i potem od 16 aż do wieczora. Między innymi zawierają się tam rano są to konferencje oraz świadectwa. Po południu są też konferencje oraz świadectwa.
Wiecie, tak wygląda Wniebowzięcie Najświętszej Marii Panny 12 sierpnia.
Jest to
Medjugorje.
różaniec, Eucharystia oraz albo adoracja, albo procesje są z figurą. Jest wspaniały spektakl wspólnoty Cenacolo, także jest, a wieczorami są zabawy pod kościołem młodych ludzi.
Prawdziwe to
Jest mnóstwo niesamowitych przeżyć w Medjugorje. Jest to święto młodych. Więc ten zaskakujący, niezwykły cud miał miejsce 3 sierpnia w Medjugorje.
Jak pisze siostra Emanuel, ponieważ artykuły w internecie o wydarzeniach szerzą wiele błędów, przed napisaniem o tym chciałam przeprowadzić poważne dochodzenie, tak więc poniżej zapisałam fakty, które otrzymałam od rodziny Dominika. Dominik Juros, młody 16-letni Słowak urodzony w katolickiej rodzinie we wsi Hran, przyjechał tego lata na festiwal młodzieży wraz z innymi młodymi ludźmi ze swojej okolicy. W poprzednich miesiącach Dominik przeszedł przez okres wewnętrznego buntu, głównie dotyczącego wiary. Nie chciał już służyć we mszy świętej jako ministrant i odmówił modlitwy z rodzicami, chociaż ta grupa zapisała się na pielgrzymkę, tak naprawdę nie była zainteresowana festiwalem młodzieży, ani w ogóle Bogiem. Zachowywali się bardziej jak turyści na wakacjach. 3 sierpnia w Medjugorje były ekstremalne upały. Grupa zdecydowała się popływać w wodospadach Krawicy z Jankiem, swoim przewodnikiem, zamiast śledzić program festiwalu. Dominik wśliznął się do lodowatej wody i zatonął na głębokości 10 bądź też 9 stóp. Kilkakrotnie udało mu się wynurzyć na powierzchnię, ale nikt nie zauważył, że tonie. Zamiast tego ludzie wokół niego myśleli, że się wygłupia. Tak? 10 minut później Janko zaczął się martwić, bo już go nie widział, więc popłynął do miejsca, w którym go ostatnio widział. Z pomocą kilku osób Janko był w stanie wyciągnąć Dominika z wody, ale jego serce stanęło. Resuscytacja trwała od 15 do 20 minut, zanim znowu zaczęła bić serce, tak? Ale w drodze do szpitala w Mostarze jego serce znów przestało bić. Jego płuca już nie pracowały. W szpitalu Dominik zapadł w śpiączkę, jego funkcje życiowe zostały przejęte przez urządzenia medyczne. Następnego dnia rodzice pośpieszyli ze Słowacji do Mostaru. Po wysłuchaniu tego, co się stało, wszyscy młodzi ludzie na festiwalu zaczęli żarliwie się za niego modlić, a ten piękny łańcuch miłości trwał dzień i noc. Nawet towarzysze autobusu Dominika, nagle ogarnięci bojaźnią Bożą, zaczęli się modlić. Każdy poszedł do spowiedzi i uczestniczył we mszy z wielką pobożnością. 5 sierpnia otoczony rodziną i licznymi modlitwami Dominik okazał nieoczekiwanie oznaki świadomości, chociaż nieprzytomny ściskał dłoń matki lub ronił łzy. Obudził się 7 sierpnia i odżyły jego organy. Jego pierwszą reakcją był płacz i błaganie rodziców o wybaczenie. Chwycił matkę za rękę i poprosił ją, aby się z nim modliła i dużo się z nim modliła. Chciał wyznać swoje grzechy, więc poprosili księdza o przybycie. Następnie został przewieziony do szpitala na Słowacji, gdzie zaczął swobodnie chodzić i rozmawiać. 4 tygodnie później wrócił do szkoły. Jego słowacki lekarz donosi, że powrót do zdrowia Dominika jest szokujący, biorąc pod uwagę to, co przeszedł.
Dominik podzielił się kilkoma interesującymi faktami swojego doświadczenia. Na przykład był wtedy nieprzytomny. Kiedy wyjęto go z wody, zobaczył swoich rodziców na Słowacji, siedzących przed telewizorem i widział, co robią i dokąd idą. 8 sierpnia według obecnych ludzi i jego własnych słów stał się nadwrażliwy, czuł intensywnie wewnętrzne zmagania i miał niezwykłe spostrzeżenie. Według Dominika, znajdując się między życiem a śmiercią, czuł się zagrożony przez ciemne postacie obecne w szpitalu. Jedne stojące przy drzwiach, inne siejące spustoszenie na sali, oskarżając go. Te liczby nieustannie próbowały powstrzymać jego matkę przed modlitwą przy jego łóżku. Te osoby, tak to należy przetłumaczyć. Twarz Dominika rozjaśniła się, gdy poczuł obecność osoby pełnej światła, spokoju i radości, którą uważa za Matkę Boską. Kiedy ktoś wszedł do jego pokoju, niosąc trochę wody, widział, że to woda święcona i pomyślał: och, błogosławiona woda, to mi też pomoże. Powiedział, że może odbierać modlitwy swojej rodziny jako spokojne, pozytywne, bardzo mocne i pełne życie. Dominik mógł zobaczyć czyściec. Tam zobaczył cierpiących dwóch młodych ludzi z sąsiedniego miasta. Widział, jak spalili samochód, a później zginęli w wypadku. Widział anioły, wspaniałe istoty ubrane na biało, o pięknych twarzach. Powiedział, że widział Jezusa twarzą w twarz i powiedział, że Jezus ma najpiękniejsze oczy. Kiedy jego rodzina odmawiała koronkę do Bożego Miłosierdzia przy jego łóżku, zapytał ich, czy czujecie ten cudowny zapach? Jaki zapach? Zapytała jego matka. Krew Jezusa. Ma wspaniały zapach, on odpowiedział. Jest wiele szczegółów tej historii, które nie będą tutaj pasować, jednak należy zauważyć, że matka Dominika poświęciła go Matce Bożej w momencie poczęcia. Dominik często powtarzał, że powinniśmy się kochać i przebaczać, że miłość jest najważniejszą rzeczą w życiu. Usilnie prosił członków swojej rodziny, aby traktowali się nawzajem z dużo większą miłością, nawet w najmniejszych rzeczach, i zawsze wybaczali i nie mieli wrogów. Swoim krótkim, ale słodkim smakiem nieba Dominik żałował, że zespół medyczny uratował mu życie.
Wiemy, że normalnie po kilku minutach pod wodą mózg jest uszkodzony z powodu braku tlenu, ale w przypadku Dominika tylko Bóg wie, czy z medycznego punktu widzenia to jest cud. To nie ma większego znaczenia. Co jest najpiękniejsze w tym wydarzeniu, to fakt, że wydarzyło się ono, gdy 40 tysięcy młodych ludzi na festiwalu modliło się w Medjugorje. Bóg posłużył się tym nastolatkiem, który przechodził kryzys, aby rzucić na kolana wszystkich swoich przyjaciół, tych obecnych w Medjugorje i tych na Słowacji, aby zainspirować ich do pójścia do spowiedzi i zwrócenia się ku Bogu. Więcej, niektórym z tych dzieci, które stawiają rzeczy ziemskie na pierwszym miejscu w życiu i które sądziły, że poradzą sobie bez Boga, doświadczenie Dominika ujawniło inny świat, inne wartości, przypomniało im o najważniejszym przykazaniu Jezusa: kochajcie się wzajemnie, tak jak ja was umiłowałem. Dominik nie pamięta wszystkiego, ale efekt łaski jest bardzo widoczny w jego życiu. Stał się młodym mężczyzną, który dzisiaj głęboko się modli, żarliwie przeżywa wiarę i szczęśliwie łączy się w modlitwie z rodzicami i rodziną. Okazuje wielki szacunek dla krzyża Jezusa i Matki Bożej. Wszyscy jego krewni są wdzięczni za to, co uczyniło dla niego miłosierdzie Boże. Nawet jego dziadek, były zawzięty przeciwnik Medjugorje, teraz chce przyjechać do Medjugorje. Chwała Panu. Udostępniajcie, lajkujcie tą informację. Subskrybujcie kanał, podawajcie dalej o tym informację o tym niezwykłym cudzie, którym przekazała siostra Emanuel. Do usłyszenia w następnych filmach.